W gminie Siechnice zostały zainstalowane nowe stacje pomiaru jakości powietrza. Dzięki nim mieszkańcy będą mogli osobiście sprawdzić, czy powietrze jest czyste. Dzięki wsparciu finansowemu zespołu elektrociepłowni wrocławskich Kogeneracja SA w gminie Siechnice zostanie zainstalowanych 16 nowych stacji monitoringu jakości powietrza.
W trosce o jakość środowiska naturalnego, w tym jakość powietrza atmosferycznego, bardzo ważnym elementem jest pozyskanie rzetelnej i precyzyjnej informacji pochodzącej z jak największej ilości stacji monitoringu jakości powietrza. Dlatego pan burmistrz podjął decyzję, aby na terenie gminy Siechnice wybudować taką sieć.
Stacje będą zamontowane m.in. na terenie placówek oświatowych. Konfiguracja sprzętowo-programowa stacji na terenie szkół ma w przyszłości również umożliwić uruchomienie programu edukacyjnego z zakresu ekologii dla wychowanków i uczniów placówek. Dodatkowo stacje monitoringu jakości powietrza zostaną zainstalowane m.in. przy oczyszczalni ścieków w Siechnicach, na terenie dworca PKP Siechnice oraz na budynku elektrociepłowni Czechnica.
Ze względu na zlokalizowaniu na terenie gminy Siechnice przedsiębiorstw, które wymagają takiego monitoringu, dwie z tych stacji będą wyposażone w pomiary gazów: dwutlenku siarki, dwutlenku azotu i tlenku węgla, a jedna z tych stacji dodatkowo będzie jeszcze posiadała czujnik hałasu, najbliżej zlokalizowana drogi krajowej nr 94.
Po instalacji i uruchomieniu systemu pomiarowego w nowych stacjach monitoringu jakości powietrza dane będą udostępniane odbiorcom za pomocą stron internetowych i darmowej aplikacji. Dzięki temu mieszkańcy będą mogli sami kontrolować jakość powietrza w mieście.
Myślę, że na przestrzeni ostatnich lat pewną taką praktyką stało się, że jeśli mieszkańcy otrzymywali informacje o złym stanie powietrza atmosferycznego, to na przykład podejmowali decyzję o tym, czy wychodzić z dziećmi na spacer, czy nie wychodzić. To dotyczyło również organizacji pracy w szkołach, placówkach oświatowych, czy wychodzić z dziećmi, prawda, na dwór, czy nie. Ja myślę, że właśnie precyzyjna informacja, rzetelna o rzeczywistym stanie jakości powietrza atmosferycznego będzie bardzo pomocna przy podejmowaniu takich decyzji.
W ramach dbania o środowisko, Kogeneracja oraz GminaSiechnice będzie również współpracowała przy planowaniu budowy nowej elektrociepłowni na terenie miasta.
Planowana jest nowa inwestycja, wymiana obecnej jednostki węglowej na nowoczesną jednostkę gazową, co z kolei przyczyni się do jeszcze większego poprawienia jakości powietrza.
Dzięki zarówno nowym stacjom, jak i budowie elektrociepłowni mieszkańcy gminy będą cieszyli się czystszym powietrzem, które będą mogli monitorować na bieżąco. Dla Wiadomości Siechnickich, Pola Janus.